Cześć wszystkim, z tej strony Miki. No, zrobiłem sobie taką lekką przerwę. Dzisiaj jest trzeci dzień, tak. I dzisiaj sobie kupiłem jedną rzecz. Kierownicę. Więc będę grał teraz na kierownicy. Jak nie będę umiał grać za dobrze, to nie moja wina już, bo dopiero się uczę. Mogę tą najlepszą ciężarówkę kupić. I tak, to jest ogólnie gra Truck and Logistics Simulator. Możecie ją kupić za 100 ileś tam złotych. Ja już ją mam dawno, ale możecie ją sobie kupić. No, ja już ją mam długo. Czy sobie tylko spersonalizuję pojazd. Jaki by tu kolor wziąć? Taki, o, taki seledynowy. Nie wiem, czy to taki seledynowy? Bardziej taki błękit. O, błękit. To jest błękit. Okay. To taki damy. Wnętrze dam też bardziej takie niebieskie. Okej. Co to? O, jak będzie się świecić, to damy niebieskie. Szyby? O, <laughs> najciemniejsze światła. Zmieni światło przednie. Dobra. Uhu, ale furka. Ale ciężarowa ładna. Dobra, już nie przedłużam i zaczynamy. Pam, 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 pam. Ale będzie się fajnie jeździć. O Jezu. Ja tą kierownicę kupiłem za 200 zł. 279. Dopiero zacząłem, więc dla mnie będzie taka idealna. <clears throat> Później jeszcze się jakąś tą sprzeda, później się kupi jeszcze lepszą. Dobra. Jaki środek? Uhu, ale ładnie. Lecimy. Jeszcze zobaczę, jak wyglądają światła przednie.
Fajnie. Ej, jeszcze co chciałem zobaczyć. Nie wiem, co chciałem zobaczyć, dobra, już jadę. <laughs> Co ja robię? Ale dziwnie się jeździ, ale fajnie. Oczywiście już też próbowałem, nie? Więc... No panie, co pan robi? Jedź pan. Dobra. Najpierw sobie pojedziemy po jakieś autka może. Kurde, ale ten głośnik jest... Jezu, jaki głośnik. Dobra, jedziemy. Jedź. Najpierw sobie pojedziemy po jakieś autka, później może ten. Pojedziemy sobie. A w ogóle zadam wam takie pytanie, czy w ogóle ktoś mnie ogląda? Bo dla mnie to jest ciekawe, nie? Wiem, że to mogę sprawdzić, ale ja tego i tak nie rozumiem tak za bardzo. Dobra, jesteśmy. Której się najbardziej opłaca? To jest 11 tysięcy. 10 kafli. To bierzemy to za 11 z autami. Dobra. 8 kilometrów. Jest git. 11 kafli za przejazd. No i jest git. Nie. A teraz to jest w ogóle cicho. Za chwilę będzie głośniej. Pakujemy autka. Jezus Maria. To auto zniszczę jak jeszcze... Co jest? Ej, dobra, widzimy się, jak już zapakuję to auto, bo ja będę to pakować chyba z 5 lat. Ech. Dobra, zostało mi jeszcze już dwa auta. Zostało mi to i jedno, jeszcze jedno. Dobra, pyk, pyk. Jestem. Jest. Nie, stój, stój, stój. Dobra, jest! Dało się. Jak tu się robi to coś? Kurde no. Na tym? O, na tym. Dobra. Harę. I jadymy po przyczepę.
Trzeba tak. No, skręcać. O. Stop. Jezu, nie w tą stronę w ogóle, co ja robię? Może jakoś się to jeszcze wycofa. Na lusterku jest git. Jeszcze trochę. Dobra. Ty, jakimś cudem to dołączyłem XD. Teraz tutaj. Tędy sobie przejedziemy przez bloczki. Ej, w ogóle dajcie też znać w komentarzach, czy wolicie bardziej jakieś inne gry, czy Rocket League, nie? Mi się też przyjemnie nagrywa Rocket League, ale też możemy właśnie nagrywać. Mogę nagrywać też to, co teraz gram. Jeszcze Fortnite'a. Co wolicie bardziej, nie? Bo oczywiście ja mogę wszystko nagrywać. No, nie tak wszystko, bo ja mam Xboxa, nie? Więc nie mogę takich gry na przykład jak Teardown. No Teardown można na Xboxa, tylko ja mam tego Xbox One Series X, więc no nie da się. No ale i tak jest git. Mogę nagrywać różne gry oprócz właśnie tego. I jeszcze innych. Ja mam na mody. <laughs> Zatrąbień. Migacz. Yo boy. Pirat jedzie, kurde. Ja też jak pirat jadę, kurde. Kurde, z pedała. Głowa w betoniarce. Też mogę nagrywać Forzę. Jak zwał, tak zwał. Forze, czy tam Forzę. Jak zwał, tak zwał. Mam Forzę tą i czwórkę i piątkę. I w ogóle wydropiłem właśnie w czwórce McLarena za 5 milionów, który osiąga prędkość nawet 500 na godzinę. Bo już testowałem go. I jechał właśnie, wyciągnął mi 500 na godzinę. Przez środek. <laughs> Jak w ogóle ja zrobię ten jeden przejazd tylko, to to już będzie trwało, nie wiem, 20 minut. No, dobra, przesadziłem. No, jak jest już 9, zostało mi dość sporo drogi. Jeszcze 5-6 kilometrów mi pokazuje. No to będę musiał chyba urywki zrobić w niektórych przejazdach. Kurde, zapomniałam, że w tą stronę mam skręcić. A ja myślałam, że prosto <laughs> i jadę prosto. Tak pokazuje, tutaj mi też pokazuje, ile mam ten tu na tym małym ekraniku, tylko nie wiem, czy wy to widzicie w ogóle, bo ja też to tak średnio widzę, te literki tam, cyferki, literki. Nic nie jedzie, to jedziemy. Jadę jak pijany. Tej, widzę chyba już miasto. Czy co to jest? Kurde, nie zjeżdżaj. Niu, niu, niu. Ta, ta, ra, ta, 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 ra, ta, pa, pa, ra, pa, pa, pa. Ej, dobra, już ten film trwa 11 minut i 25 sekund, więc o kurde. Uuu. No jak to się zaklinął? O kurde. Okej, <laughs> okej. Uuu. W ogóle nie wiedziałam, że będzie mnie stać na tą nową ciężarówkę. No tą, co teraz jadę. No ale sobie kupiłem, nie? Bo było mnie stać już. Wczoraj mnie jeszcze nie było stać. Mandacik. Łódź. Ele mordo. Mordo, szybciej. Szybciej. Cię będę popychać. Wyprzedzaj go.
Uuu, w ogóle po co ja tam mam wycieraczki włączone? Jak w ogóle nie pada ani nic. O kurde, no to zrobiłem. No nie gadaj. Dobra. <laughs> Zatankuję sobie. No. No. Jedymy, jedymy. Akurat skończyło mi się paliwo, ale na szczęście jest takie coś jak... Kurde, ale ja mam tam chyba skręcić. Ja wjechałem na drugą stronę. No to fajnie. To będziemy musieli się wracać. Łocie, pani. Odsuńcie się, bo ja jadę. Siema, mordo. <laughs> No, ja tutaj miałem zjechać przynajmniej. Teraz już nie zjadę. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Uuu. Dobra. Restartowałem pojazd. Mój ładunek po tym nawet wywróceniu i tak ucierpiał. No, mało ucierpiał. Bardzo mało. Myślałem, że więcej te auto ucierpiało. Ja tu skręcam, migaczyk. O kurde. No nie, no. W ogóle jest nowy sezon w Fortnite. Nie nowy sezon, tylko no po prostu Halloween. Ja dzisiaj grałem. Fajnie. Co mogę powiedzieć? Na pewno jest więcej ozdób halloweenowych niż w którymś tam sezonie, nie pamiętam jakim. Bo pamiętam, że w jakimś sezonie było bardzo mało tych ozdób. Dawaj, z rampy, z rampy! Uwaga! Adam Małysz! I 102 metry! <laughs> Nawet wyskoczyłem fajnie i się nie wywaliłem.
Odsuń się. O, tutaj w lewo. Upa. Kurde, zahaczyłem za przyczepą. Stu. Opa. Przez szlabanik. I wjeżdżamy. I... <laughs> Ej, ten filmik już trwa 16 minut. A w ogóle dajcie też znać, czy chcecie więcej filmików takich, czy nie, czy mniej, czy coś. W ogóle jeszcze żadnych komentarzy od was nie dostałem. O kurde. Dobra, ostatni przejazd taki króciutki. No, nie wiem. 3 metry może. Gdzie to na te 3 metry? O, tu 3 kilometry. Dobra. Już to... Dobra, zrobię wam urywek. Dobra, to są już ostatnie kamienie. Na szczęście. Tylko cofnij to, panie. Niedługo to robiłem, tylko żeby, kurde, było więcej odcinka niż pakowania rzeczy. Okej, ładunek jest na miejscu, cofnij pojazd, bla bla bla. Dobra. To akurat robiłem na padzie, bo bym tego nigdy nie zrobił. <laughs> Kurde, w moim pokoju jest w ogóle ciemno. Czekajcie, ja zaświecę światło. Dobra. Lepiej, no lepiej, panie. Od razu coś widzieć. Widzicie od razu coś. A nie. Kurde. To ważne. No, nie, do przodu. Nie do tyłu, tylko do przodu. Jezu, po co ja tak daleko cofam?
W tą stronę. Tak, ładnie, pięknie. Stój. Dołącz przyczepę i jedziemy. Jak to wygląda? Pięknie wygląda. Tylko teraz, żeby kamienia żadnego nie stracić, będzie fajnie. A z moimi wygupami to może być ciężko. <laughs> Wygupami? W ogóle, jak się mówi? Wygupami? Wygupami czy wygupami, czy... Nie wiem. Dobra, ale i tak to jest no 3 kilometry. Więc niedużo. Na szczęście. O kurde. Ale fart, ale fart. Bym stracił już wszystkie kamienie. Ja pierdzielę. A była taka przerwa od filmików, dlatego, że no nie miałam po prostu czasu za dużo. A też mi się czasami nie chciało, więc też tak wyszło, nie? W poniedziałek nie idziemy do szkoły, więc może zrobię jakiś filmik. Może oczywiście. A w piątek jadę już, wyjeżdżam na wesele. Ale będzie fajnie. W piątek już wyjeżdżam na wesele, nie będzie mnie 5 dni, no to do... Sami sobie policzcie. No to nie będzie dotąd filmów. Jak już to jakieś shortsy porobię z wesela, jak to wygląda, nie? W ogóle. No, tak, no to skończę tylko ten <laughs> przejazd, bo już 20, no 21 minut od teraz. Jedziemy. O kurde. Łoci, panie. Nie wywalę się, błagam cię, nie wywalaj się. Jest twój ostatni przejazd, nie wywalaj się. Chyba musimy tam dostarczyć do tamtego, kurde, budowlanego, tu gdzie budują. Ale nie jestem pewien. No raczej tak. Tu? Nie, nie tu. Tam dalej, nie? No, cały czas prosto.
Bo też mogą być odcinki z Fortnite'a. Będzie więcej tych odcinków z Fortnite'a, bo nie robię za dużo, a jest Halloweenowy i po prostu fajnie mi się nagrywa. Fajnie będzie mi się nagrywało filmiki z Fortnite'a takiego halloweenowego. Mam skina Midasa, tego halloweenowego, ale nie, że kupiłem sobie teraz, tylko już dawno go miałem. W jakimś tam sezonie go dodali do sklepu i sobie kupiłem, więc żeby nie było, nie, że sobie wszystko kupuję. Po prostu już miałem. Jezu, jakie zawijasy. Puszczasz mnie? Dzięki, mordo. Bana. Ja nie mogę. A jednak tutaj do tego budowlanego. Tam, gdzie budują. A po co im kamienie? Tego nie wiem. Jezu. Ja mam tak zaparkować? No dobra. Jak? Tak? Macie. Jednak nie tak. Tak? A, bo tutaj jest jeszcze oś podnoszenia. No to ja bardziej tutaj wjadę, nie? No tak do samego końca. Wysypuje się? Pokaż. Pokaż mi ty to. Jak to wygląda? Wow! Bonus za parkowanie, bonus za ładunek, za załadunek. Dochód podstawowy. Dobra. <clears throat> Kończę. Widzimy się może jutro. No i nara.